Dobry wieczór, witam Państwa bardzo serdecznie w audycji Porozmawiajmy o piosenkach w RDC. Dziś moim gościem jest człowiek wyjątkowy, Michał Urbaniak, wspaniały muzyk, kompozytor, wielka legenda jazzu, a także honorowy obywatel miasta Łodzi. Witam serdecznie, panie Michale.
Dobry wieczór.
To wielka przyjemność i zaszczyt pana gościć w Radiu RDC. Panie Michale, jestem świeżo po lekturze pana książki Michaś, czyli wspaniałego wywiadu rzeki Jacka Góreckiego z panem. I tam jest piękna opowieść o pana pierwszej podróży do Stanów Zjednoczonych z zespołem The Wreckers Andrzeja Trzaskowskiego w 1962 roku. No i chciałbym, żeby pan słuchaczom powiedział coś więcej o tej podróży, która była przełomowa, można powiedzieć, dla pana.
Od 15 roku życia zacząłem marzyć o tym, żeby mieszkać w Nowym Jorku. Te filmy amerykańskie, muzyka, no i zakochany w jazzie z saksofonem, już klasyczna muzyka na skrzypcach, a saksofon do jazzu. No i tak parę lat później znalazłem się w Warszawie dzięki Zbyszkowi Namysłowskiemu, który spotykając mnie na dżemie w Łodzi powiedział: słuchaj, gdybyś był w Warszawie, to bym chciał, żebyś grał ze mną. Na drugi dzień wziąłem papiery z Wyższej Szkoły Łódzkiej i pojechałem do Warszawy i już byłem w Warszawie i w zespole Jazz Rockers. Sprawy się potoczyły bardzo szybko. Któregoś wieczoru graliśmy w Hybrydach, przyszedł Andrzej Trzaskowski i mówi do Zbyszka i do mnie: słuchaj, dęciaki, czyli tam trąbka, saksofon i tak dalej. Mówi, odchodzą ode mnie, może wy byście chcieli. Ja patrzę na Zbyszka, a on mówi yo, ja mówię yo. I słyszę od Trzaskowskiego, od Andrzeja, to w takim razie jutro spotykamy się o 9:00 w ambasadzie amerykańskiej. Lecimy do Stanów.
O proszę.
No to tak się to wszystko złożyło. To był pierwszy mój samolot w życiu, pierwszy wyjazd za granicę, wszystko pierwsze.
Powiem, że też pan był wielkim fanem, jak wielu Polaków, Willisa Conovera, prawda, jego audycji i później pan miał też okazję go poznać, jak pan właśnie dojechał do Stanów.
Oczywiście. No to był nasz profesor. Bez niego nie sądzę, żeby był grany jazz za żelazną kurtyną, bo my wszyscy byliśmy za żelazną kurtyną.
Panie Michale, no to pytanie słyszał pan pewnie wiele razy, no ale muszę je zadać, bo chodzi oczywiście o Milesa Davisa. Ja pamiętam, jak byłem na promocji książki, to pan powiedział, że pierwsze spotkanie z Milesem Davisem było bardzo ciekawe i to jeszcze przed nagraniem słynnej płyty Tutu. Czy mógłby pan opowiedzieć słuchaczom tę taką trochę anegdotyczną historię, jak pan go spotkał, można powiedzieć, w kuluarach?
No to już było drugie spotkanie. Pierwsze spotkanie było w 1962 roku. Miles grał w San Francisco w klubie Black Hawk. I my oczywiście, patrząc na rozkład jazdy naszych uwielbianych jazzmenów, wybraliśmy lot do San Francisco i tam przez tydzień słuchaliśmy Miles Davis Sextet. Na przerwę Miles wychodził przed klub, elegancko, pięknie ubrany i siadał na krawężniku. Ja za nim wychodziłem i z drugiej strony, to była budka telefoniczna, z drugiej strony siadałem i obserwowałem. Nie odważyłem się słowa powiedzieć. Zresztą nas uprzedzono, że Miles ma taki okres, że nie chce rozmawiać z nikim. A poza tym najważniejsze chyba, że ja nie umiałem ani słowa po angielsku. Także wszystko się dobrze składało.
No tak. <laughs>
Drugie spotkanie odbyło się w 1971 roku, kiedy graliśmy na festiwalu w Montreux. Ja tam tę nagrodę dostałem więcej odwagi, już mówiłem parę słów po niemiecku i parę słów po angielsku. No i podszedłem do Milesa, chciałem mu dużo powiedzieć, ale nie miałem nic innego, powiedziałem I love you. A tak spojrzał, mówi, yeah. No i to było całe to spotkanie.
No ale piękna, piękna historia. Panie Michale, mówi się o panu, że ma pan niezwykłą rękę, jeśli chodzi o młodych, utalentowanych muzyków. Nawet były takie plotki, a nawet nie plotki, tylko no chyba prawdziwe wiadomości, że inni muzycy, tak jak Herbie Hancock czy właśnie Miles Davis, korzystali z pana muzyków. I zastanawiam się właśnie, na co pan zwracał uwagę przy doborze swoich właśnie młodych współpracowników? Czy zwracał pan uwagę na timing, na osobowość, czy może jakiś feeling, właśnie, czy jakaś, nie wiem, jeszcze inna cecha, która pana no, szczególnie przekonywała do tych osób?
I muzyka jazzowa to jest magiczna sprawa, bo tam w muzyce w ogóle mamy 12 nut. Mamy setki instrumentów i miliony muzyków. A większość establishmentu i większość z nas społeczności mówi o edukacji, że muzyki trzeba nauczyć. Ja uważam, że muzyki jazzowej się nie można nauczyć.
Nie można nauczyć.
Można, mając talent i czując tą muzykę, można studiować i uczyć się warsztatu. Ale to nic więcej. Muzyki jazzowej się nie słucha, muzykę jazzową się czuje słuchając.
Czuję.
No i to jest Prawie wszystko na ten temat.
No a na przykład Lenny White. Jak pan poznał Lenny'ego White'a? W jakich okolicznościach?
Chick Corea grał w klubie. Ktoś mnie przedstawił. W tym samym czasie robił zespół Return to Forever, co ja robiłem fusion nagrania. No i tak się poznaliśmy. Grał Lenny White w tym jego zespole. I potem jakoś spotykaliśmy się gdzieś na sesjach, na nagraniach. I jak zaczęła się era komputerowego nagrywania, to wzięliśmy się razem za to z Leniem i on był dużym wpływem i jest dużo odpowiedzialny za tę legendarną płytę Urbanator.
No właśnie, która była też przełomowa.
Tam część była programowana, ale część dogrywana, także to był taki hybrid. Bardzo, no bardzo oryginalne na owe czasy to powstało w 1989 roku. To był pierwszy zespół jazzowy, który włączył rap i hip-hop i taki fusion hip-hopu z jazzem.
No właśnie, a skoro jesteśmy przy tej płycie Urbanator, czy nadal lubi pan występować, czy nagrywać z raperami? Bo też byli polscy raperzy, prawda, później.
Absolutnie tak. Szczególnie z tymi, którzy tak jak i jazzmeni, bo to jest, dla mnie to jest ta sama muzyka prawie, czują to, że nie, bo to się czuje, czy ktoś wykonuje coś, czy tworzy.
Tak, czy jest to prosto z serca?
To wszystko polega na tworzeniu. Stąd ten freestyle, stąd te improwizacje. To jest odruch chwili.
Proszę Państwa, skoro była mowa o Urbanatorze, to ja bym chciał zaprosić słuchaczy Radia RDC do wysłuchania utworu Chameleon i tam oczywiście jest Knucklehead jako gość towarzyszący. Zapraszamy. Teraz to brzmi jak klasyka, właśnie mówimy z panem Michałem, ale wtedy krytycy mieli jakieś krwiożercze zamiary wobec pana.
No nie, bo pierwsze zbezcześciłem jazz, mówiąc, że hip-hop to jest jazz. Po latach się okazało, że
No właśnie. Że właśnie, że wszystko można. Panie Michale, chciałem zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię, która chyba jest przez pana nawet biografów pomijana, że wyjątkowo piękne są pana okładki. Na przykład, słuchacze tego nie zobaczą, ale już na przykład widzowie naszego kanału RDC zobaczą. Piękna płyta z 77 roku Urbaniak, gdzie ten właśnie tytułowy obraz namalował Rafał Albiński. Też pamiętam okładkę Ekstazji, kiedy był Ryszard Horowitz fotografikiem. Czy pan dawał tym artystom, wielkim artystom, swobodną rękę, czy też może pan przemycał jakieś swoje inspiracje?
prawie swobodną rękę, bo dawałem muzykę.
A muzykę, no tak. <laughs>
I Też Franciszek Starowiejski zrobił świetną okładkę do płyty Fusion 3.
O,
No tak miałem szczęście, że miałem utalentowanych, fajnych przyjaciół, bo z reguły to tak się odbywało. Albo ktoś przyszedł i mówi, słuchaj, mam pomysł na następną twoją okładkę, zobacz. No, była ładna, zrobiliśmy.
tak, ale są to wyjątkowe właśnie okładki. Skoro jesteśmy przy malarstwie, no to chciałbym się pochwalić, że rok temu w studio była u mnie Mika Urbaniak, pana córka, Urszuli Dudziak, i mieliśmy bardzo miłą rozmowę, też pracowaliśmy przy płycie Nocny Bogdan, Bogdana Łazuki. No i Mika uważam za jedną z najwybitniejszych, uważam, wokalistek w Polsce, która też świetnie rapuje. Jestem ciekaw, czy pan miał taki moment, jak ona była małą dziewczynką, że zobaczy pan, o, coś z niej chyba będzie i to ona pójdzie w kierunku muzyki, czy nagle to była jakaś taka eksplozja tego talentu, czy pan widział, że jakby to dziecko ma taki potencjał?
Miała 12 lat, Mika miała 12 lat, jak coś zaśpiewała i powiedziała, że chciałaby śpiewać. Moja odpowiedź była bardzo krótka i prosta. Jeżeli musisz, to ja się cieszę.
<laughs> Jeżeli musisz, tak. Trochę tak to z tą muzyką jest, prawda? Jak człowiek nie musi, no to...
No to generalnie to ten zawód nie jest zawodem. To jest albo, to trzeba naprawdę mieć pasję, żeby w tym zawodzie pracować.
No tak. Ja tutaj muszę publicznie powiedzieć coś, o czym się chyba mało też mówi, a propos też książki, która zrobiła na mnie duże wrażenie, że byłem pod wrażeniem pana wielkiej pracy, którą pan wykonał właśnie, bo tak się mówi, no Michał Urbaniak, wielka kariera, sława i tak dalej. Natomiast to się nie dzieje przypadkiem, że ktoś się rodzi tak jak pan, że genialny artysta, ale też ciężka praca. Pan mówił, że były okresy, że pan ćwiczył 9 godzin dziennie, prawda? Wiele też telefonów, przebijania się przecież w Nowym Jorku, to jest imponujące, no ale dlatego mamy wspaniałego Michała Urbaniaka. No nie jest to łatwy zawód dla kogoś, kto no, na przykład jest, no nie wiem, nie ma tej siły przebicia poza talentem.
No po prostu pasja. Pasja to powoduje.
No właśnie.
Dużo czasu zajmowało, ale nic nie żałuję. Dużo też błędów się popełniało, ale błędy są konieczne. Tak samo jak fałszywe nuty. Są bardzo przydatne. To Miles Davis po prostu mówi, nie ma złych nut. Jeżeli zagrasz złą nutę, to najważniejsza jest następna nuta, bo ta, powiedzmy, zła nuta prowokuje do czegoś.
Prowokuje następną.
Jak z tego wyjść?
No pięknie, pięknie powiedziane. Panie Michale, jedną z moich ulubionych pana płyt jest Atma, już można powiedzieć legendarna pozycja w polskiej dyskografii. Jak wiemy, Atma to dom w Zakopanem, gdzie mieszkał Karol Szymanowski, ale też w terminologii hinduskiej jest to podobno dusza w pierwotnej postaci. I skąd pomysł na taką płytę w ogóle?
Dokładnie z wiedzy o tych dwóch aspektach. I w życiu nasłuchałem się dużo muzyki Karola Szymanowskiego. I po Chopinie, znaczy najpierw był Chopin, potem dla mnie Szymanowski, Lutosławski, Górecki i tak dalej.
Szymanowski.
Piękna linia kompozytorów i jakiś hołd. A w ogóle pokazały się też elementy polskiego folkloru.
Folkloru, tak.
To bardzo mi to razem, nie wiem, przyśniło się i wykonałem. Co muszę powiedzieć, do tej płyty jest też anegdota, bo to była pierwsza płyta nagrana w Stanach, w Nowym Jorku.
O proszę.
Już Columbia wydała pierwszą płytę i tą, która była nagrana w Europie, mówi, pora nagrać drugą płytę. I zaczęliśmy rozmawiać, ja mówię, słuchajcie, ale ja chcę polski zespół sprowadzić. On coś się zwariował. Mówi, masz tu najlepszych muzyków na świecie. Ale ja mówię, ale oni nie grali 5 lat w moim zespole. To jest różnica. I to było. A poza tym jeszcze już tym początkującym angielskim powiedziałem, nagramy płytę bardzo szybko, bo normalnie nagrywało się wtedy płytę przez 9 miesięcy, przez pół roku. A mówię, w 2-3 dni nagramy płytę. Dostaniecie więcej za pieniądze. You get more for the money.
No tak, jakaś oszczędność wtedy.
Jakiś taki biznesowy cytat nowojorski. No i reszta jest historia.
Panie Michale, teraz trochę smutna okoliczność, bo niedawno odszedł od nas Quincy Jones, słynny muzyk i producent, z którym pan się przyjaźnił i współpracował wiele lat. Chciałem zapytać, jak pan go wspomina?
To jego wspominam jeszcze z czasów polskich i europejskich. Po prostu był genialny aranżer big bandowy, Lionel Hampton. Korzystał z jego współpracy. Grał nawet na trąbce właśnie w big bandzie Lionel Hamptona. I tak przez całe życie jakoś gdzieś Quincy się pojawiał. Bądź jako producer, bądź też jako właśnie aranżer w big bandach, w orkiestracjach, w filmach. Nagrywałem z nim parę muzyk do filmu, parę takich nagrań. On z Kalifornii przylatywał i dzwonił do kontraktera, czyli tego człowieka, który organizuje mu zespoły do nagrań i mówi, nie zapomnijcie Michaela zaprosić do nagrania.
Zaprosić, no pięknie.
Tak jakoś było. Nie mówiliśmy nigdy specjalnie na tematy muzyczne, nie było dyskusji, po prostu było praca, współpraca.
I to
No i też wiem, że chyba spotkaliście się państwo w Polsce, prawda? Też wtedy była Mika Urbaniak właśnie, Victor Davis też, jak była Solidarity of Arts, tak.
tak, no ale też byłem na jego urodzinach w Budapeszcie, 85.
O, proszę.
No to wspaniała przyjaźń, wspaniała postać.
A my na chwilkę wrócimy ponownie do muzyki i posłuchamy teraz utworu Ptak. Czy wiąże się z nim jakaś historia?
Owszem, tak. To z początku był utwór na 4/4, zupełnie w innym rytmie i tak właściwie ty, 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 takie coś. Ale nagrywając saksofonową płytę, taką Sax Love, postanowiłem spróbować bardziej kameralnie i melodyjnie, spokojnie. No i ta wersja jest taka moim zdaniem ciekawa, bo nietypowa dla mnie, a melodia może być typowa.
Tak, tak. No jest to dużo liryki niewątpliwie. Panie Michale, chciałem pana zapytać o muzykę filmową. Ja osobiście jestem fanem pana muzyki do projektu Pożegnanie Jesieni Mariusza Trelińskiego, gdzie był taki utwór Decadence, ale też pan skomponował fantastyczną muzykę do Długu Krzysztofa Krauze, która była wielokrotnie nagradzana, też do takiego filmu animowanego Eden, z którym wiem, że były różne <laughs> przygody po drodze. No i chciałem zapytać, czy lubił pan komponować muzykę filmową, czy to zupełnie jakaś inna energia niż komponowanie, nie wiem, swojego albumu?
No na pewno jest inna energia, ale gdzieś źródło jest to same. No, po prostu wychodzi muzyka z tym, że zwraca się uwagę na treść i wizualną stronę.
Tak, z wnętrza.
Ja nie jestem typowym kompozytorem do muzyki filmowej, nie specjalizowałem, ale w Stanach zrobiłem 25 muzyk do filmów, czy do telewizyjnych, czy do fabularnych, z tym, że większość z tego Nowy Jork i to były tak zwane B-movies, czyli albo artystyczne, albo niskobudżetowe, czyli to nie był Hollywood, dlatego żadnych słynnych nie ma.
Budżetowe.
Jest jeden, As the Band Played On. To był taki film. Pisanie do muzyki do filmu z mojej strony jest, można podzielić szybko na trzy kategorie. Jest świetny znawca i pasjonat kina, któremu też chodzą melodie po głowie, zagwizdże albo zabrzdąka na gitarze melodyjkę i ma aranżera, producenta, który to wykona.
Który za niego tak robi. Tak.
Drugi rodzaj.
kompozytorów, którzy robią muzykę do filmu, to ja chyba do tego pasuję, że ja muszę być przy filmie prawie cały czas od początku, żeby żyć tym, żeby uczciwie oddać to, co czuję i co się filmowi należy. Tak czy inaczej to jest tworzenie. Ale idealnie to jest, powiedzmy, tak jak ci wielcy kompozytorzy filmowi, czy Wojtek Kilar, czy Williams, czy Zimmer, no wielu jest takich, którzy się wyspecjalizowani i oni znają się i na kinie, i wiedzą, co tam trzeba.
Tak, co tam specjalnie włożyć, tak.
Od razu i robią, no. Tak to jest.
Tutaj myślę, że możemy słuchaczom też a propos kina przypomnieć pana fantastyczną rolę w filmie Rower Piotra Trzaskalskiego. A jestem ciekaw, że czy po tej przygodzie miał pan jakieś takie, nie wiem, propozycje czy ambicje, żeby jeszcze raz wystąpić w kinie albo w jakimś serialu, czy to była taka jednorazowa przygoda?
Nie, parę epizodów było, ale to nie jest...
Nie, że główna rola, tak jak.
Tak, to nie było planowane, ale się przydarzyło. Piękna przygoda. A ponieważ jestem niezłym obserwatorem, także widzę, który aktor jest prawdziwy, a który nie, nawet po składaniu ust i tak dalej. Ja po prostu nie lubię tego, w związku z tym jestem sobą gdziekolwiek, jeżeli ktoś mnie potrzebuje takim, jakim jestem, jestem.
To Michał Urbaniak jest do wzięcia w razie czego. Proszę Państwa, pytań do mojego gościa, mistrza Michała Urbaniaka pewnie byłoby wiele, ale jeśli Państwo czują niedosyt po tej rozmowie, to ja zachęcam do lektury książki Michaś, czyli wywiadu rzeki właśnie Jacka Góreckiego, gdzie jest mnóstwo ciekawych historii, właśnie jest i Nowy Jork, i Łódź, różne historie, też pojawia się postać Krzysztofa Komedy, o którego niestety nie zdążyłem zapytać. I co? I zachęcamy, panie Michale, do udziału właśnie w jakichś różnych przedsięwzięciach, żeby obserwować na YouTubie i nie tylko, też do social mediów. No i wszystkim bardzo panu dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Zdrowych i wesołych świąt. Jak ktoś to chce odpocząć albo coś się dowiedzieć, to książka Michaś dużo ciekawych rzeczy ma w środku.
No właśnie, zachęcamy słuchaczy Radia RDC do lektury. Proszę Państwa, moim gościem był Michał Urbaniak. Ja nazywam się Marcin Nierubiec. Audycję realizował Radek Wróblewski, streaming Aleksandra Ćmiel. Do usłyszenia w Radiu RDC.